Dzień dobry, nazywam się Iwona Gołębiowska i dzisiaj powiem Wam o niciach coś zupełnie innego niż do tej pory. Chcecie posłuchać? To zapraszam. Jeżeli masz czterdzieści lat i jesteś w pełni rozkwitu swojej kobiecości, ale trochę brakuje Ci takiego swojego dziewczęcego uroku, to być może właśnie jest to zabieg dla Ciebie. Jeżeli masz pięćdziesiąt lat i trochę Ci się rozmywa owal twarzy, zaczynają Ci przeszkadzać bruzdy nosowo-wargowe czy linie marionetek, to też może być to zabieg dla Ciebie. Jeżeli masz trzydzieści lat i chciałabyś sobie założyć nici, to chyba nie przychodź, bo chyba to nie będzie zabieg dla Ciebie. Dlaczego mówię chyba? Bo chyba że wiek biologiczny Twojej skóry jest starszy, czyli biologicznie, genowo masz więcej niż trzydzieści lat, to wtedy przyjdź, zastanowimy się i być może to też będzie dla Ciebie zabieg. Co chcę przez to powiedzieć? Że zabiegi z użyciem nici do tej pory były uważane jako takie ostateczne. A ja chcę powiedzieć, że zabiegi z użyciem nici są prawie że do każdego, bo dobiera się odpowiedni rodzaj nici, dobiera się też określoną technikę podania i można za ich pomocą tylko zrewitalizować skórę. Po drugie, można zbudować objętość, czyli będzie to technika alternatywna do wypełniaczy. No i wreszcie ostatecznie można rzeczywiście stworzyć pełen lift. Ale od tego, jak to będzie wyglądało, to już jest cały plan zabiegowy. Zapraszam, przyjdź, zastanowimy się i ewentualnie go ustalimy.